Hejka kochani, witam was serdecznie <laughs> w kolejnym odcinku ze serii Nowy Rok, Nowa Ja. Jeżeli chodzi o podsumowanie miesiąca czerwca, to postaram się, nie wiem, w następnym tygodniu wam y, nagrać i zmontować. Y, że tak powiem, chciałam wam omówić pokrótce moje posiłki, jakie mam, jakie jem, nie mam, tylko jem, gdy siedzę z nogą, bo niestety właśnie nie mogę trenować przez cztery tygodnie i z treningów nie będzie. E, jedynie co to chodzenie na kulach <laughs> trenuję. Ale dobra. E, dlaczego kulach? Bo nie każdy mógł e, oglądać serię moje, moje wakacje. To bym powiedziała śmieszne na sytuację, bo na zajęciach tane, byłam na zajęciach grupowych z zumby, to są zajęcia taneczne. No i podskoczyłam, jakoś mi się noga e, przekrzywiła, gdzie było nawet podejrzenie skręcenia kostki prawej, a nie lewej, dla odmiany. No i się okazało pęknięcie e, kości. No, prawdopodobnie tej samej kości, co trzy lata temu miałam złamaną. I odnośnie dzisiejszego dnia, to zjadłam sobie sandwicze z chleba żytniego, e, szynką, serem i e, łososiem. E, następnie na obiad to zjadłam e, również chleb, zapiekanki z chleba żytniego, a te zapiekanki się składały, tak jak miałam, z chleba żytniego, z pieczarek i sera yy, się składały, więc tak właśnie dzisiaj wyglądał yy, mój plan, bym powiedziała, posiłkowy. Aha, no i do śniadania obowiązkowo kawa z mlekiem, a to dzisiaj było, przypadło na cappuccino. No i można powiedzieć, kolejny dzień yy, mam taki, co jest białko. Łosoś też mam białko um, i ser. Wczoraj na kolację zjadłam kanapki. Um, z, też, no, była, nie było szynki, nie łososia, tylko ser, jajko, pomidor i do tego kakao.
I na śniadanie właśnie jogurt jadłam z owocami i dzisiaj również y, mam na kolację tym y, razem jogurt z owocami, borówki i banan. Więc tak właśnie póki co wygląda mój, nie wiem, cookbook. <laughs> No, moje posiłki, gdy właśnie siedzę z nogą i cały czas piję wodę, dobra, tr- trochę czasami kompot piję, ale tylko dlatego, aby lekarstwo wypić, to po prostu do, lekar- do lekarstwa dolewam trochę kompotu, aby po prostu tylko nad- zabić smak, bo jedyne lekarstwo jest takie okropne, ale muszę pić, bo to jest kolagen. Ym, a dokładnie mówię o lekarstwie Forflexu, które już raz miałam ym, ten kolagen od Forflex, gdzie miałam właśnie złamaną nogę pierwszy raz. I też, żeby jakoś się ratować, to właśnie piję Forflex. Odnośnie pytań, czy byłam u ortopedy? Nie, nie byłam, bo szczerze mówiąc mega ciężko jest dostać się do ortopedy, zwłaszcza do dobrego ortopedy. Yy, Ja powiem wam taką ciekawostkę, co po prostu jak mamie powiedziałam, to nie mogła uwierzyć w to. Więc tak, pierwszego dnia od kontuzji, czyli to był drugiego lipca, a dzisiaj mamy szósty, więc już trochę siedzę z tą nogą pięć dni. Niedługo będzie sześć i dobra, to. No i rano byłam u lekarza. Yy, tak zupełnie rano, prawie po południu o jedenasta czterdzieści pięć. No i obejrzał tą nogę, no i tam powiedział lekarz rodziny, że wygląda na yy, skręconą. No to spojrzałam, no super skręcona. No ale nie miał pewności i mówi, no dla pewności jeszcze rentgen. No dobra, i mówi najpóźniej na drugi dzień, żeby iść na rentgen. Ja, a że babcia ze mną była, to ja mówię do babci, babcia, nie czekamy na drugi dzień, tylko od razu jedziemy, bo jak się okaże, że złamanie, no to yy, od razu w razie czego gips. A lekarz właśnie mówił, że jak powiedział, że na rentgenie widać złamanie, no to yy, wtedy do tego, do szpitala z, no, z tym rentgenem, rentgenem, że po prostu jest złamanie, wtedy gips czy coś w tym stylu. No i jak to finalnie, no i finalnie tak. Byłam na rentgenie i się pytam, czy widać złamanie. Nie, nie widać złamania, ale widać jakieś pęknięcie. Ale to, co wykonywała rentgen, nie miała pewności, czy to jest nowe pęknięcie, czy Stare, czy jakaś tam em, żyłka. No dobra. I pech był taki, że ani ortopedy w tym czasie nie było, ani radiologa. A w zasadzie nie ma, nie miała z kim skonsultować tego rentgenu, więc zostało na pęknięciu. Yy, wyszłam, czekałam na płytkę, dała płytę. Yy, niedługo tam opis będzie trzeba odebrać z tego rentgenu. Zresztą yy, poproszę po nagraniu babcia by pojechała w poniedziałek po tą popis rentgenu. No i dobra, no to takie mówię, kurde, takie miałam, kurde, co to zrobić, bo według tego rentgenu mam pęknięcie, więc jak ja to zbagatelizuję, to po prostu może być źle coś się zrosnąć, a ja tego nie chcę, bo chcę jak najszybciej wrócić do sprawności, aby móc wrócić na treningi jak najszybciej. No i wróciliśmy do domu, dzwonię do mamy i mówię mamie, jaka jest sytuacja. No mówię, no to zadzwoń do yy, Ciechocinka. Jak ktoś nie wie, o co chodzi z Ciechocinka, no ja do Ciechocinka jeżdżę do ortopedy, bo tam jest bardzo dobry ortopeda. Um, no dobra. No trochę byłam sceptyczna, mówię, zanim się do niego dostanę, no to już będzie zgojona noga. Dobra, wy spróbuj. Dobra, już zrezygnowana, <laughs> zadzwoniłam do tej przychodni w Ciechocinku i mi oznajmił kobietkę, że jest wolny termin póki co na szesnastego i osiemnastego lipca. No to się ucieszyłam, mówię, super, pojadę do mojego ortopedy i on po swojemu mi tą nogę zbada, obejrzy, rentgen zobaczy i tak dalej. No ale się pyta, czy mam skierowanie na CITO. Mówię, nie, nie mam jeszcze skierowania na CITO, bo właśnie wróciłam z badania R T G. No i no, <laughs> ta w rejestracji babka, kobitka mi e, mówi, a tak pani załatwi dzisiaj ten e, rentgen, e, to skierowanie, to e, będę mogła panią wpisać. No dobrze, no niestety rezerwacji nie mogłam zrobić, bo nie miałam e, tego skierowania. Aha, jak jakieś takie, aha, coś tam, no to mam odpalone Simsy, więc, bo robię porządki sobie z sesji. No dobra, wracając do tematu z tą moją pechową nogą. No i dobra, dzwonię do przychodni i się pytam, czy mogę o skierowanie do ortopedy, ponieważ wyszło to, to i to na rentgenie. No ale mi powiedziała, że ja muszę przyjść drugi raz do lekarza, nie mogła mi wpisać, tylko miałam przyjść na szesnastą trzydzieści. Dobra, babcia tknęła, aby wcześniej pojechać, trochę pojechałyśmy wcześniej i mówimy, mówię tam, co tam wyszło na rentgenie.
No i on, ten lekarz patrzy, no widać, że jakieś pęknięcie, ale jak to określił, na tym małym monitorze, monitorku słabo to widać. No zostało na tym, że mam pękniętą kość. I ja się spytałam yy, tego lekarza, to kość boczna. No i tak jakby, no można powiedzieć, potwierdził, że kość boczna, czyli tą, co miałam, można powiedzieć, prawie trzy lata temu złamaną, bo w pierwszej klasie na drugim zawodzie miałam złamaną nogę w tym miejscu, a mam właśnie tą samą kość, tylko że pękniętą. No po prostu super. I z dwóch tygodni się zrobiło na cztery tygodnie brak treningów, to po prostu mnie to nie pociesza. Jestem załamana tym, ale dobra, wiesz o to. Wróciłam do domu i od razu dzwonię do tej przychodni, do Ciechocinka i mówię, proszę o ten termin, jest tak szesnastego a osiemnastego lipca. A mi w rejestracji mówi, że nie ma już miejsca. A mówię, mówię, proszę pani, ja w poniedziałek miałam wypadek i po prostu yy, mam, by zależało mi jak najszybciej się dostać do tego ortopedy. I jeżeli ktoś by się zdecydował, by zrezygnował, czy, by, czy pani by mnie poinformowała wtedy. A, a ja chodzę do, do tego ortopedy, że yy, rejestratorka powiedziała, proszę pani, do tego, dobra, powiem, e, jaki to ortopeda, no proszę pani, do doktora Buczkowskiego, miałby ktoś zrezygnować? No proszę, a do niego właśnie jest mega, mega ciężko się dostać. I właśnie do niego chciałam od razu z tym skierowaniem na CITO jechać właśnie tylko szesnastego a osiemnastego lipca. Ale się okazało, że już nie było miejsca, tylko dopiero na dwudziestego trzeciego lipca. Zaprawdę mówiąc, bo już w połowie leczenia i on za dużo już nie będzie mógł zrobić. No i dzwonię do mamy i mówię, że mama w przeciągu, tam powiedziałam, godziny, dwóch godzin już nie ma miejsca do tego ortopedy na ten termin. Bo co ty gadasz? Mówię, ona serio, mówię, no nawet próbowała gdzieś mi tam wcisnąć ta kobitka i tak dalej, nie dało rady, dopiero dwudziesty trzeci, no to się zgodziłam już. Mama mówi, no dobra, to zadzwoń, e, to pójdź, idź do ortopedy prywatnie, ja ci tam pożyczę, ci tam dam pieniądze. Mówię, no dobra, okej. I się zapisałam i też idę we wtorek, dziewiątego lipca i zobaczymy, co on tam wymyśli. Yy, właśnie ten ortopeda, do którego nigdy nie chodziłam. Ani do tej przychodni, mama to mi przychodni poleciła, bo sama chodzi tam do swojego ortopedy, a do tego właśnie sama mama chodzi do ortopedy.
To również jest ciężko się dostać. Mama mówi, weź po prostu pierwszy lepszy, jaki będzie ortopeda. No to można powiedzieć, wszyscy są dobrzy, dobra, wzięłam pierwszy lepszego ortopedę i mam dziewiątego lipca na godzinę piętnastą i zobaczymy. Jak mi dołoży kolejny tydzień czy dwa tygodnie brak treningów i że mam cały czas siedzieć za nogą w górze, to ja nie wiem, co ja zrobię. Bo po prostu yy, dla mnie, ja się inaczej, ja się przyzwyczaiłam do tego, że prawie codziennie miałam treningi. W roku szkolnym wyglądało mnie tak. Trening na siłowni, W F, salsation, <laughs> trening na siłowni. Można powiedzieć, że praktycznie ja trenowałam prawie codziennie. No i jeszcze czasami wychodziłam sobie na rower, no to, ale w tym sezonie jeszcze nie byłam na rowerze. Ale prawdę mówiąc, prawie codziennie trenowałam i do tego się przyzwyczaił mój organizm, że prawie ma codziennie trening i on się domaga i po prostu już mi nosi, rozpiera energię w tym dniu, co sobie nogę załatwiłam, to również mnie rozpierała energię. Mama mówi, co, co ty tak? Jesteś pobudzona cały czas? Mówię, nie, tylko leki na padaczkę brałam. Um, w jakimś tam filmiku mówiłam, że mam padaczkę. No mówię, pewnie po lekach się coś taka pobudzona. Nie, mama, ja mam tak po prostu, że czasami jestem pobudzona tak po prostu, żeby mogła godzinę, dwie, trzy trenować, a czasami w ogóle nie jestem pobudzona. I mama do mnie, no widać jaka jesteś pobudzona, a najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że w tym dniu, czyli pierwszego lipca, się zapisałam na trening z trenerem personalnym, na próbny trening. Się zapisałam na dwudziestego trzeciego sierpnia. I po prostu miałam, kurde, muszę do siebie <laughs> dojść. No i oczywiście, jak to się stało, na zajęciach grupowych to mama jak poszłam na kolejne zajęcia grupowe ze zumby, no to było na zasadzie już co yy, i coś z, z tą, co yy, sobie coś tam w nogę zrobiła. No to jak powiedziała mama, że mam pękniętą kość, tą złamaną nogę i dlatego nie mogę trenować. Oczywiście dostałam pozdrowienia i tak dalej, za które po prostu jak wrócę, to tam podziękuję. I z, na drugiej grupie, na drugiej zajęcia, co ja też chodzę, a mama poszła tylko zobaczyć. Na Salsatino również dostałam pozdrowienia, to już z Salsatino mogłam grupie podziękować na Messengerze, bo należy do grupy. No i z tego, co słyszałam, cała fama poszła na siłownię, że mam nogę złamaną. A ja wczoraj się tak zastanawiałam, Do końca tygodnia miał się odezwać trener i się nic nie odzywa, co jest, zapomniał czy jak? No i mama mi wtedy powiedziała, że cała fa- już fama poszła na siłownię całą. Więc jak poszła ta fama, no to wiadomo, on słyszał o, o tym, że mam kontuzję tej nogi, no i nie zadzwonił, bo wiadomo, że czy tam nie napisał, po prostu nie odezwał się. No bo wiadomo, skoro mam skręconą nogę, no to nie będzie mógł się odbyć trening, więc po prostu super początek wakacji, po prostu super. Okej, <laughs> okay, ja już będę się z wami żegnała, bo będę jadła do końca um, ten y, kolację, ponieważ wypiłam dość mocny lek przeciwbólowy, a z tego co ja wiem, chyba go na co e, nie można brać, a najpierw wypiłam lekarstwo, a teraz dopiero jem. Powinnam najpierw zjeść, potem wypić, ale dobra, ale mnie tak po prostu noga bolała, że już nie mogłam wytrzymać. Od razu jak dostałam szklankę, to od razu wsypałam to lek, <laughs> zalałam wodą, rozmieszałam tyle o ile i wypiłam go. I z tego co czuję, już mi mniej boli, jak mi bolała, ale są momenty takie, że mi w ogóle nie boli, a momenty po prostu, że nie mogę wytrzymać um, z bólu. I tak jak mówiłam, już będę kończyła ten, ten odcinek, się zobaczymy um, w jutrzejszy, no co drugi dzień. Myślę też, że wam nie wrzucę to codziennie. Um, sami napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli, żeby wróciło tak jak było pierwotnie, czyli codziennie odcinki tej serii plus posiłki, czy tak jak było do tej pory, czyli co drugi dzień i same treningi, bo mogę robić właśnie tak jak na samym początku robiłam, czyli omawiałam wam posiłki moje i treningi, a potem yy, stwierdziłam, że co drugi dzień będę wrzucać wam filmy z samych tych treningów i no i podsumowanie tygodnia. Yy, chyba wtedy tylko było, bo często było takiego, że nie trenowałam, ale możecie napisać w komentarzach właśnie, czy byście chcieli yy, posiłki i treningi razem, czyli żeby codziennie się pojawiał ten odcinek serii Nowy Rok, Nowa Ja. Więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć!